Hej, cześć, siemanko, z tej strony Baziuk. Jest to kolejny odcinek z serii, no, betowania. I jak obiecałem, mam dzisiaj tam trzydzieści skrzynek, mało wiem, ale zawsze coś. Yy, no i giveaway miał być, no i jest. No i tak, zrobimy to, to jest jeden, to jest dwa, to jest trzy, to będzie cztery, pięć, sześć, siedem, no od, od góry do dołu. Czyli tak, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No to losujemy. Od jednego do siedem i wygra jeden. Czyli kto to wygrywa? mister Kacper. No, bardzo mu gratuluję. Tutaj osiem. Jak widzicie, nie mam za dużo skrzynek. Bieda. dziewięć i dziesięć. Dlatego taki ubogi giveaway. Lecz zawsze coś. Dobra, to ja to wyślę przy was. No i wysłałem. Dobra. Potwierdzę zaraz na telefonie i widzimy się, jak już będziemy wbijać. Dobra, już jestem. Wbijamy na cebulomata dzisiaj. Do skrzynki do giveawaya. Później sobie przyjmie. No dobra, złóż ofertę. Cztery skrzynki. No mam nowy awatar. Czemu mi się nie wpisało? Halo. Wyloguję się i zaloguję jeszcze raz. To ja wbiję i widzimy się za chwilę. Dobra, wbiłem tutaj i tutaj. No jak widzicie, mam nowy awatar. I zobaczymy. Może to wygramy. No niestety. Przegrałem. Ten Jacob mi zrobił awatar. No fajnie mi się, pod, fajny jest, podoba mi się. Dodałem sobie cebulomat. No, żeby mieć te plus pięć procent bonusu do wygranej. Dobra, no to za, widzimy się za minutę około. Dobra, dwadzieścia sekund do końca. No pięćdziesiąt siedem procent, niedużo w puli. No, trzy skrzynki do zgarnięcia, no. Bieda. Tutaj dwadzieścia procent mamy, ale tu na pewno będzie pula powyżej pięciu euro. To mogę się założyć. No dobra, jeszcze bizonik. No, fajnie byłoby zgarnąć, żeby nie było, nie? I uwaga, czy to wygramy, czy przegramy. Zobaczymy. No i wygraliśmy. Nice. trzydzieści dwa centy. Niedużo, ale zawsze coś. To widzimy się w kolejnym becie. No tutaj jak ten bet dojdzie tak do dziesięciu sekund. Dobra. Fajny becik. No na pewno fajnie byłoby z-, zgarnąć. Jeśli to wygram, ten sticker Pasza Biceps wędruje do Was. Tak. trzy procent. Nie ma zbyt dużej szansy, ale zawsze szansa.
Więc, no niestety nie będzie teraz giveaway na ten sticker. Widzimy się w kolejnym becie. No tutaj już taki grubszy bet. sześć i pół euro, siedem procent. Wbiłem, no o Jezu, wbiłem tyle, ile mogłem. No, no jak to wygram, no to na pewno będzie na to giveaway, na to, no i na sporo skrzynek. No na dziesięć skrzynek może piętnaście. Zależy. Albo na five sevenika. Tylko żebym to wygrał. Proszę. dziewięć euro. I no i niestety przegraliśmy. No wbiłem tak jakby najwięcej, co mogłem, nie? czterdzieści siedem centów, najdroższe tutaj skrzynki, jakie są. No niestety, dobra, widzimy się w kolejnym beciku. Tutaj muszę to pokazać, jak widzicie, ciągle wbijałem low, nie wbiłem. No i oczywiście musiał wygrać. Jaki ticket? No. Teraz tutaj wbijam dwadzieścia skrzynek, czyli najwięcej. Dobra. No. Tutaj już nie ma szans. A jeśli wygrałbym, to robię giveaway na U S P A, no i na T K. Tego U S P K za dwa euro i T K za dziewięćdziesiąt centów. Jeśli to wygram, tak. Więc trzymajcie kciuki. dwa procent. Uwaga. No i niestety przegrałem po raz kolejny. Nie lubię snajperów. Nie lubię. Tylko tyle powiem. I wszystko w temacie. Dobra. Wszystko straciłem, jak widzicie. To jest dla tego zwycięzcy giveawaya. No, zostawcie łapkę w górę, dziesięć łapek dzisiaj. Dzisiaj dziesięć łapek i będzie ko-, y, kolejny odcinek. Kolejny odcinek postaram się zrobić giveaway. No i też kupię coś, jakieś więcej itemów. Jakiś może kluczyk kupię albo ze dwa. Więc zostawcie łapkę w górę. dziesięć łapek i kolejny odcinek. Przepraszam, że taki krótki, że taki nudny pewnie, ale no, nie mam nic. No to na razie, cześć.